Dzień dobry, witam Was serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Jak się domyślacie już po tytule, ja już jestem niesamowicie podekscytowana. Tworzę swój autorski box dla marki I Love Box i jestem z tego powodu ogromnie szczęśliwa, bo to jest bardzo fajne doświadczenie, fajne przeżycie i super wyróżnienie. No ale zanim o tym opowiem Wam więcej, pokażę Wam styczniową edycję pudełka I Love Box, zarówno w wersji premium, jak i standard, tak żebyście mogli sobie ocenić, zobaczyć, co ciekawego możecie znaleźć w tych pudełkach. Także mam nadzieję, że odcinek będzie dla Was ciekawy. Jeśli tak będzie, nie zapomnijcie na koniec zostawić łapki w górę, a tymczasem przechodzimy do konkretów. Ok, mam już tutaj pudełeczko premium, takie napoczęte, już tutaj zaglądam do środka, ale zanim Wam pokażę produkty, kilka informacji takich ogólnych. Pudełeczko I Love Box w wersji premium kosztuje 89 zł, plus płatna jest wysyłka 10 zł kurierem, a w środku możemy znaleźć 6 produktów bądź kosmetyków o zdecydowanie większej wartości, często ponad 200 zł jest wartość pudełka. Także co? Przechodzimy do rozpakowywania. Ja już sobie tutaj rozpakuję tak wstępnie, żeby Wam tutaj nie szeleścić i już pokazuję, co mamy w środku. Pierwszy produkt z pudełka to peeling kawowy marki Nacomi. Ja go mam w wersji frappe, ale z tego co się orientuję, były miks zapachów. Jest to bardzo duże, 200-gramowe opakowanie, także będzie to bardzo długa przygoda. Ja peelingi uwielbiam, zwłaszcza właśnie kawowe, zwłaszcza takie sypkie, bo one są po prostu najskuteczniejsze, więc bardzo się cieszę, bo wiecie, na wiosnę trzeba się troszeczkę przygotować swoją skórę, nie tylko, wiecie, fizycznie, ale również trzeba o nią zadbać od zewnątrz, także peelingi jak najbardziej mile widziane. No i peelingu z Nacomi jeszcze nie miałam okazji testować, także pierwsze testy przede mną, no jestem strasznie ciekawa, jak się sprawdzi. Kolejny produkt to takie maleństwo, jest to marka Frudia, a konkretnie mamy tutaj krem do twarzy nawilżający z ekstraktem z granatu. I co my tutaj mamy więcej? Jest to krem na bazie granatu i jest jego zawartość aż 63%, także sporo. I jeśli chodzi o pojemność, to jest to 10 gram. Jest to taki maleńki słoiczek i bardzo ja się cieszę, bo ja często wyjeżdżam i takie małe, wyjazdowe kremiki świetnie się sprawdzają właśnie w podróżnej kosmetyczce. Markę Frudia bardzo lubię, także z ogromną przyjemnością będę testować ten kremik. I przechodzimy od razu do kolejnego produktu i mamy tutaj Aqua Face Cream marki Aqua Your Body. Ta marka pojawiała się już w I Love Boxie kilka razy. Generalnie kupując regularnie to pudełko można poznać praktycznie całą serię tej marki. Jest to świeża marka i powiem Wam szczerze, że peeling, który był bodajże 2 miesiące czy 3 miesiące temu w I Love Boxie, Naprawdę skradł moje serce, ja stosuję go regularnie. Na moim Instagramie Wam wrzucałam ostatnio zdjęcie właśnie tego peelingu, także tutaj gdzieś Wam wyświetlę moją nazwę, w opisie macie też link do mojego Instagrama, możecie sobie zajrzeć. Peeling jest naprawdę sztos, a tym razem mamy tutaj krem do twarzy i tutaj mamy już pełnowymiarowy produkt, jest to krem na dzień, a pojemność to 50 ml. Z tego, co się orientuję, to wartość tego kremu to jest 85 zł, czyli praktycznie tyle, co płacimy za pudełko, a mamy okazję przetestować coś nowego. Wygląda ten krem w ten sposób. Bardzo ciekawe opakowanie i coś fajnego, coś nowego, a nowości chyba są takim właśnie mocnym atutem w pudełkach kosmetycznych, bo poznajemy marki, których wcześniej nie testowaliśmy. Ok, wyciągnęłam tutaj dwie rzeczy. Pierwsza z nich to jest Dr. Mola Three Step Deep, maseczka do włosów. Byłam pewna, że jest to maska w płacie, a to jest maseczka do włosów. Ok. Jest to produkt, który w trzech krokach ma sprawić, że nasze włosy będą piękne. No jestem ciekawa. Myślę, że to też jest fajna forma właśnie na wyjazd. Nie do końca jeszcze wiem, na czym to polega, ale z przyjemnością się zapoznam. Pojemność tego produktu to jest 5 ml. No i wygląda obiecująco, zobaczymy. Ale tu mnie bardzo zaciekawiło coś takiego. I słuchajcie, jest to Glass Peeling Lemon z marki Neogen. Gdzieś mi się przewinęło ostatnio, że ktoś mówił, że to jest w ogóle jakaś rewelacja i hit, bo jest to po prostu taki peelingujący płatek do twarzy i kolejna rzecz, którą możemy zabrać na wyjazd, bądź po prostu użyć tego w domu oczywiście. I ten płatek tutaj ma dwie strony, no jest to ciekawe, czyli mamy dwa jakby działania w jednym płatku. Coś fajnego na wyjazd, także na pewno będę to testować. Ale przechodzimy do kolejnego produktu, bo ja już jestem bardzo ciekawa tego dużego czegoś. Mam tutaj taką wielką tubę, jest to Franck Provost Paris i mam tutaj maskę nawilżająco wygładzającą. Moje włosy silnego wygładzenia bardzo, bardzo potrzebują. Pojemność tej tubeczki to 250 ml, także bardzo spory produkt. Pewnie będzie towarzyszył mi bardzo długo i z tego, co się orientuję, ten produkt też był wymienny. Były trzy różne produkty w ramach marki Provost, więc mi się trafiła maseczka akurat. Bardzo się cieszę, bo ja maseczki stosuję naprawdę nałogowo. Ok, czas na ostatni produkt i tutaj liczę, że to jest siódmy tak naprawdę produkt, czyli nie 6, a 7. I mam tutaj masło do twarzy i ciała z woskiem pszczelin dla królewny. O, to dla mnie. Czyli widzicie, spersonalizowane. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, ale faktycznie piszę tutaj dla królewny, także jest to miodowa mydlarnia, produkt naturalny. Pojemność to jest 30 gram.
I masło takie, które możemy stosować do ciała i do twarzy, bardzo uniwersalne. No i co? Na pewno przetestuję. Jak będzie jakiś hit, to dam Wam znać. No i co? Zawartość premium mamy ogarniętą. Ja powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę zadowolona, bo jest różnorodnie, jest ciekawie, są marki, których nie znam, nowości, także chętnie przetestuję, ale nie zwalniamy tempa, lecimy do pudełka standard. No, muszę Wam powiedzieć, że w pudełku standard również jest na bogato, jest tego tak wizualnie dużo i pierwsze, co tutaj rzuca mi się w oczy, to marka Alverum i są to perfumy 50 ml, taki bestseller, to był produkt, który I Love Box ujawniał, także to nie jest żadna niespodzianka. I jest to produkt, który dostał nagrodę bodajże w 2017 roku za jakiś tam super zapach, także ja będę z przyjemnością testować. Mi akurat kończą się moje ulubione perfumy, także chętnie sięgnę po coś nowego. I teraz mam coś ciężkiego. I cóż my tu mamy? Chocolate Orange Bomb Cosmetics. Świeca. I to jaka ładna, taka naprawdę śliczna z serduszkami, czyli tak w klimacie już walentynkowym. Ojej, pachnie jak delicje. Naprawdę. Takie połączenie właśnie czekolady i pomarańczy, czyli wszystko się zgadza. Wygląda naprawdę tak ładnie, że aż żal jej ruszać. Z tego, co się orientuję, w pudełku standard mogliście właśnie znaleźć tą świecę, ale mogła pojawić się też świeca marki Ohtomi, którą też bardzo, bardzo lubię, także jeżeli ktoś trafił na Ohtomi w styczniu, no to troszeczkę mu zazdroszczę, ale ta świeca też prezentuje się naprawdę dobrze. Kolejny produkt, również taki klimacik walentynkowy, także wiecie, już jest koniec stycznia, także jak najbardziej wszystko się zgadza. I co tutaj jest? Ponownie marka Alvernum i jest to mydełko with Love. O, czyli mydełko w kształcie serduszka. No wygląda naprawdę ładnie, aż szkoda ruszać, ale myślę, że gdzieś na wannie może sobie nawet stać tak w ramach ozdoby, chociaż będę na tyle pewnie ciekawa, że zacznę go używać. Mam nadzieję, że się szybko nie zużyje. Ale bardzo fajnie, fajnie, że już jest taki, wiecie, klimat walentynkowy, jednak to pudełko przychodzi tak na koniec miesiąca, także akurat już tutaj włączyli ten klimat walentynkowy, więc jak najbardziej wszystko się zgadza. Okej, mamy kolejny produkt i mamy tutaj Cherry Blossom and Musk Perfumed Body Balm, czyli balsam do ciała w ogromnej tubce. Pojemność to 200 ml, także jestem bardzo ciekawa zapachu. O, uwielbiam. Uwielbiam, jak są zapachowe, takie perfumowane balsamy, ale muszą trafić w mój gust, a to z tym to nie jest tak łatwo. Tutaj jest naprawdę taki fajny, świeży, kwiatowy zapach, także ja czuję się kupiona tym zapachem. Mam tutaj coś malutkiego, co strasznie mnie zaciekawiło, bo piszę tutaj, że jest to maskara, a w pierwszej chwili pomyślałam, że jest to jakaś, wiecie, maseczka w tubce. I słuchajcie, jest to maskara czarna w tubce.
I nałóż tusz od nasady po końcówki. My tu mamy normalną szczoteczkę, muszę to od razu otworzyć, bo jestem tak ciekawa, że po prostu nie wytrzymam. O kurczę, mamy prawdziwą maskarę i to jest naprawdę maskara w tubce. No powiem Wam, pierwszy raz widzę coś takiego. No i będę to testować. Nie jest to szczoteczka silikonowa i nie do końca lubię takie klasyczne szczoteczki, ale to wygląda tak <laughs> zaskakująco, także coś, co wprawiło mnie naprawdę w osłupienie. Ale przechodzimy dalej. Czas na produkt numer 6 i jest to niemały produkt. I mamy tutaj markę Be Organic. I jest tu informacja, że produkt otrzymał nagrodę Super Produkt 2015, a konkretnie jest to olej kokosowy. Olej kokosowy to temat, który przewija się naprawdę bardzo, bardzo często wszędzie, bo jest to chyba taki produkt super uniwersalny. Tutaj mamy informację, że jest to do ciała i do włosów i produkt nadaje się do spożycia, czyli hiperuniwersalny, tak jak już mówiłam. Mamy tutaj pojemność 250 ml. Przyznam Wam szczerze, bez bicia, że nigdy nie używałam oleju kokosowego. Dużo słyszałam, bo cały czas właśnie gdzieś się przewija ten temat jego zastosowań, wszechstronności, ale nigdy osobiście nie testowałam, także czas najwyższy, super. Przetestuję, jest to duża, mówiłam, 250 ml, także całkiem spore opakowanie. Więc co, w pudełku standard również sporo się dzieje i jest taki, wiecie, już walentynkowo-klimatycznie, bardzo, bardzo mi się podoba. Jestem ciekawa tych perfum, także w sumie ja do nich szybko wrócę. Bo dlaczego ja ich nie mogę rozpakować, tak wiecie, oficjalnie? Ja czasem trzymam te kosmetyki, bo wiecie, w kolejkach ja dużo testuję produktów, więc one czasem czekają w kolejce, ale jestem ciekawa. Także mam nadzieję, że będą pachnieć tak ładnie jak ten balsam. I już będziemy zaglądać. Tadam, tadam, tadam. Duży flakonik. Fajny, bo jest płaski, więc generalnie do torebki się sprawdzi. Ostatnio używałam perfum takich moich ulubionych Jennifer Lopez, coś tam, coś tam, taka złota tubka i ona jest właśnie taka wąska, więc się sprawdza do torebki. I już patrzymy na zapach tutaj. O, ty wiecie co? Bardzo podobny zapach. Taki świeży. No nie dziwię się, że to dostało jakąś tam nagrodę w którymś tam roku, bo pachnie naprawdę ładnie. Ciekawe, jak się będzie utrzymywać. Naprawdę intensywnie pachnie. No i powiem Wam, że teraz już czuję w pełni zadowolenie. Ale to jeszcze nie wszystko, bo oczywiście najlepsze zostawiłam na koniec. Niesamowicie się cieszę, jestem podekscytowana faktem, że w lutym edycja I Love Box Premium będzie należeć do mnie, będzie sygnowana Tina Ha.
I jest to super wyróżnienie, no i też taka odpowiedzialność i już Wam powiem, że zawartość będzie naprawdę sztos, a wartość pudełeczka będzie no grubo ponad dwie stówki, nawet chyba ponad 250, także przebitka będzie naprawdę fajna i będziemy się tak, wiecie, regenerować, przygotowywać do wiosny, bo to już jest ten czas, to nie ma co zostawiać pewnych rzeczy na ostatnią chwilę, także już czas się przygotowywać. I przy okazji zdradzę Wam w tajemnicy pierwszy produkt, który pojawi się na pewno w pudełku i będzie ujawniony, nie wiem, za parę dni, ale Wy już możecie się dowiedzieć teraz. Jako że aquayo występowało w kilku pudełkach, to wzięłam całą serię i wybrałam produkt, który musi się pojawić u mnie. Ja jestem ogromną fanką wszelakich maseczek, a wiem, że Wy tak dopiero podchodzicie powoli do tych maseczek, jeszcze je testujecie, a tutaj z grubej rury maseczka całonocna. Ostatnio na Instagramie pytałam, ile z Was używa maseczek całonocnych i procent odpowiedzi, że ja, był niewielki, także czas to zmienić, bo maseczki całonocne mają zdecydowanie lepsze działanie, bo mają więcej czasu, żeby wchłonąć się i nawilżyć, zregenerować skórę, także maseczka całonocna marki aquayo, pełnowymiarowa, wartości 85 zł. To jest pierwszy kosmetyk w moim autorskim boksie, który znajdzie się w premium w lutym, także w ciszy i w tajemnicy Wam o tym mówię. A tymczasem kończę. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeśli macie jakieś pytania, to koniecznie piszcie komentarze, chętnie Wam odpowiem. I love box już jutro będzie w sprzedaży. Zostawiam Wam linka do sklepu, także co? Mam nadzieję, że skusicie się na moją edycję premium i będziecie w pełni zadowolone. Dajcie znać, czy planujecie kupić i co? Widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Jeśli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. Pa, pa!